Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale LEGO, gdzie razem sobie skomentujemy, opiszemy, nie zbudujemy, opiszemy oczywiście, e, co będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku z LEGO Ninjago. E, Dzisiaj mamy naprawdę bardzo ciekawy odcinek, dlatego szybko strzelcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i oczywiście najważniejsza rzecz, czyli napiszcie miły komentarz, e, żebyście po prostu też wiedzieli. Obejrzyjcie też ten film do końca, bo jest bardzo wartościowy. E, Dzisiaj będziecie mogli się dowiedzieć paru ciekawych rzeczy, nawet jeśli nie jesteście jakimiś fanami Mega Lego albo LEGO Ninjago, to możecie się dowiedzieć bardzo ciekawych rzeczy, dlatego, bo nawet jeśli ktoś kiedyś w dzieciństwie lubił LEGO Ninjago, ale mm, przestał lubić LEGO Ninjago, przez to dlatego powstały sezony LEGO Ninjago Dragon's Rising, e, to dzisiaj obejrzyjcie sobie ten film do końca, aby wiedzieć, co będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku z LEGO i co warto kupić. Dlatego wiecie, co robić. Subujcie. Oczywiście chciałbym Wam podziękować za aż sześćset czterdzieści subskrypcji, bo jest to naprawdę duża ilość. Idziemy po sześćset pięćdziesiąt, a potem po siedemset, bo, e, oczywiście, jak obiecałem, z sześćset pięćdziesiąt, e, e, subskrybentów będzie oczywiście odcinek z odwzorowywania na mnie, e, fryzur minifigurek. No więc tak, LEGO Ninjago zaczęło się dosyć ciekawie. Były fajne postacie, był Jake i oczywiście dalej i tak dalej. E, oczywiście także była Nya, Garmadon i Lloyd. E, I oczywiście pewnie Was interesuje, co w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Dlatego, ponieważ, e, p-, po Dragon's Rising, po tych trzech sezonach tragicznych, e, była naprawdę długa trzymiesięczna przerwa lub nawet więcej. E, I dlatego, e, każdy się teraz zastanawia, co jest? Gdzie LEGO Ninjago? Gdzie ono się podziało? Czemu tak ucichło? I jakie będą nowe zestawy? Dlatego, ponieważ, jak mówiłem już kiedyś tam, chyba magazyny nas znowu uratowały, dlatego, bo były nowe figurki, nowe figurki, nowe figurki i z tymi magazynami to nie przestaje. Chyba nadal istnieją magazyny LEGO Hidden Side, co jest naprawdę dosyć fajne. I mam nadzieję, że LEGO Hidden Side powróci. No i oczywiście, e, dzisiaj sobie właśnie powiemy, ym, co właśnie będzie, jakie będą zestawy. E, czwarty i piąty sezon LEGO Ninjago Dragon's Rising jest zapowiedziany. LEGO już zapowiedziało, że będą sezony Dragon's Rising kontynuowane, czyli jakby nie będzie jakichś nowych sezonów, które nie nazywają się na przykład jak Mistrzowie Spinjitzu czy Dragon's Rising, tylko będzie, nie będzie żadnego innego, tylko właśnie nadal będzie kontynuowana ta seria Dragon's Rising, co trochę mnie niepokoi, dlatego, bo sezony są naprawdę tragiczne ostatnio. Te ostatnie trzy sezony, bo aktualnie mamy dziewiętnaście sezonów LEGO Ninjago, a fajne sezony skończyły się na sezonie szesnastym.
Ale po takiej długiej przerwie myślę, że raczej te sezony mogą być lepsze i odcinki ogólnie, które, e, będą w dwa tysiące dwudziestym szóstym. I z tego, co ja myślę, to raczej w, e, dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie czwarty, piąty i może szósty LEGO Ninjago Dragon's Rising nowy sezon. E, ale czy w dwa tysiące dwudziestym piątym aktualnym roku będą jeszcze jakieś sezony LEGO Ninjago? Powiem Wam, że raczej wątpię, ponieważ mamy już połowę listopada, no połowę listopada, więc raczej wątpię, żeby to się udało po prostu to tak zrobić, bo nie ma ani żadnych zwiastunów, ani takich rzeczy, a jeden miesiąc przed sezonem nowym to powinno być oczywiście zwiastun. No ale już tak opowiedziałem o, o tych sezonach. Czy siódmy sezon LEGO Ninjago Dragon's Rising będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym? To jest pytanie, które sobie też parę właśnie takich fanów zadaje. I mogę powiedzieć jedynie tyle, że raczej nie, wówczas no chyba, że w listopadzie, w październiku dwa tysiące dwudziestego szóstego to możliwe jest to. Dosyć możliwe, ale raczej wątpię, dlatego, bo ten czwarty, piąty i szósty to są takie sezony, które już raczej będą na pewno. Ale ten siódmy to już tak wątpię. No i teraz opiszmy sobie zestawy. Jakie pojawią się figurki? Na początku oczywiście figureczki, let's go! Yy, Lego, oczywiście LEGO Ninjago, jak mówiłem, <laughs> Jezu, ja to dziwnie ująłem, że LEGO Ninjago kiedyś trzymało się na pięciu drutach, tak to kiedyś ująłem, a teraz się trzyma na jednym drucie. No i właśnie, i, ten dru-, i te druty inne popękały i został ten jeden. Em, no i właśnie. LEGO Ninjago teraz się uratowało bardzo mądrym sposobem, ponieważ Dragon's Rising w ogóle nie jest popularne. Najbardziej popularne były mistrzowie Spinjitzu. I dlatego LEGO Ninjago zdecydowało, że zrobią powrót do starych czasów, czyli w dwa tysiące jedenastym czy tam dwunastym roku powstało LEGO Ninjago i wtedy właśnie była ta Nia, która miała jakiś tam strój samuja, samuraja, oczywiście miała te takie włosy takie dosyć dziwne, bo teraz ma jakieś inne włosy i fani są bardziej do tych przyzwyczajeni, a teraz mamy powrót do starych czasów. Czyli oczywiście Kai będzie normalny tak jak kiedyś, Nia będzie normalna tak jak kiedyś, no i każdy ninja. Otrzymamy oczywiście figurkę młodego Garmadona, a także młodego mistrza Wu, co jest naprawdę dosyć ciekawe, dlatego, bo jeszcze młodego Garmadona i młodego mistrza Wu chyba nie było. Ale oczywiście najciekawszą rzeczą, e, będzie pierwszy mistrz Spinjitzu. Tak dobrze usłyszeliście, pierwszy mistrz Spinjitzu także się pojawi. Nigdy nie widzieliśmy jego twarzy, wówczas w dziesiątym sezonie LEGO Ninjago Mistrzowie Spinjitzu udało się zobaczyć przynajmniej jego część. I wiemy, że ma tu takie włosy właśnie zwisające, ale nie widzieliśmy jego twarzy, dlatego tym razem się możliwe przekonamy. Wówczas możliwe jest także to, że jego twarz po prostu będzie zamazana w figurce. Chociaż byłoby to dosyć dziwne i trochę przykre, dlatego myślę, że raczej z twarzą będzie ta figurka. Yy, oczywiście Jak widzicie te figurki, no już słyszycie, słyszycie. Normalnie te figurki, takie młody Garmadon, nie? I już każdy myśli, o, ale fajnie. No i tak na serio muszę oczywiście ten śmiech zamienić w smutek, dlatego ponieważ te figurki będą koszmarnie drogie, ale będzie można je wydropić z zestawów, dlatego jeśli ktoś ma tam urodziny, nie wiem, na święta, no to raczej da, da się, da się, coś tam się uda. Kolejnymi figurkami będzie oczywiście mama Jaya. What the hell? Nie, Jezu, ja się pomyliłem. Ja miałem na myśli pierwszego mistrza elektryczności oraz pierwszego mistrza wiatru. Będą to figurki, które się pojawią także i będzie można jakoś wydropić te figurki. Jak widzicie, jest to figurka za około tak, no tak najwięcej to chyba za stówkę. To tak najwięcej. Minimalnie no to pięćdziesiąt złotych minimalnie. No i właśnie, ta figurka jest złota, dodatkowo ma taki podest, dlatego, bo ta figurka jest dosyć rzadka i dlatego ma właśnie taki podest. Bo można je było tylko w zestawie wydropić chyba. Yy, I właśnie takie podesty też będą w dwa tysiące dwudziestym szóstym właśnie. Jak będziecie mieć pierwszego mistrza elektryczności lub na przykład wiatru, to właśnie będą takie podesty. Dlatego LEGO Ninjago powróciło i naprawdę bardzo fajnie, że coś takiego powraca. E, jeszcze kolejne pytanie, które sobie zadają ludzie, czy będzie Krux i Acronix? No raczej wątpię, żeby się pojawili. Wówczas możliwe, że pod koniec, już tak w grudniu, czy do tak w maj, grudzień, to wtedy możliwe, że się pojawi jakaś tam bitwa między Kruxem i Acronixem i pierwszymi mistrzami. Czyli oczywiście tam się pojawi pewnie w tych zestawach yy, pierwszy mistrz elektryczności, pierwszy mistrz wiatru, yy, młody mistrz, młody Garmadon i oczywiście matka Kaja a ma i matka yy, Ni i oczywiście ojciec też. Yy, więc yy, figurki mamy już opisane, dlatego teraz pora się skupić na zestawach. Jeden zestaw już został wypuszczony jakby, teoretycznie na niektórych stronach internetowych już chyba go widziałem, ale to naprawdę on jest taki drogi i chyba w dwa tysiące dwudziestym szóstym będzie można mieć po prostu jakby ten zestaw jako tani, dlatego nie kupujcie teraz tego zestawu, tylko dopiero później sobie go kupcie, bo ja właśnie taki mam plan, że tak w styczniu, pierwszego stycznia już ten zestaw się pojawi, pierwszego stycznia, dlatego polecam Wam zbierać tam sobie kasę i sobie właśnie go kupić. Ile będzie on kosztował? Hmm. E, ja, e, właśnie, <laughs> ja teraz mówię dosłownie o koszcie tego zestawu, o figurkach jeszcze miałem teraz mówić, a nawet nie powiedziałem Wam, jaki to jest zestaw. Zestaw Kuźnia czterech złotych broni, oczywiście, czyli e, jakby to są dwa domki, które można jakoś rozłożyć, tak samo jak ten zestawik z Wednesday, który niedawno zbudowaliśmy. I jest, ten zestaw jest oczywiście większy, nie ten z Wednesday, tylko ten Kuźnia czterech złotych broni, który się pojawi. Jest on większy od zestawu Wednesday. E, tam są właśnie te cztery złote bronie.
Yy, I oczywiście jest dobre wyposażenie tego, tych domków właśnie. Yy, Figurki mamy cztery i dwie z nich są naprawdę bardzo rzadkie, a jedna z nich przekracza aż dwieście lub trzysta złotych. Mm, czyli oczywiście mamy cztery figurki. Pierwsza, czyli Kai w stroju mm, rzemieślnika, coś w tym stylu. Ym, Jak na przykład wykuwał te złote bronie, to właśnie ma taki fajny strój. Ym, I chyba już taka figurka była. Mamy tą starą Niję, co jest teraz naprawdę droga, trzysta złotych. Widziałem nawet figurkę za trzysta złotych tej Nii. Widziałem, naprawdę. Tylko tak najmniej, no to chyba sto pięćdziesiąt złotych kosztuje. No i jeszcze mamy oczywiście matkę Kaja i matkę mm, i ojca Kaja też mamy oczywiście. E, Te figurki są naprawdę dosyć rzadkie i chyba ich Lego nie wypuściło nigdy. No ale nie wiem, co ja poradzić, ja nawet nie mam tych pierwszych takich zestawów LEGO Ninjago. Moimi pierwszymi zestawami LEGO Ninjago to są te z... nie wiem, chyba z dwa tysiące szesnastego roku, nie wiem, napiszcie mi w komentarzu. Napiszcie mi w komentarzu, z jakiego oczywiście jest roku ten zestaw, bo mi się wydaje taki dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty. Taki trochę dziwny jest ten zestaw, jakby dosyć spoko, dosyć spoko. Jeździ oczywiście, ma no, różne funkcje, tylko że wygląda on w taki sposób, jakby on był naprawdę bardzo stary, dlatego możliwe, że właśnie z takiego dwa tysiące piętnastego jest. Em, oczywiście ja go kupiłem później, ja go gdzieś na jakiejś stronie kupiłem, e, ale mi chodzi jakby kiedy go stworzono, więc o to mi chodzi. No i właśnie i, y, jeśli chodzi mi o ten zestaw, jak go oceniam? Na razie z tego, co widziałem z właśnie tych stron internetowych, to daję mu dziewięć na dziesięć, chociaż nie wiem, bo oczywiście pierwszego stycznia na pewno go kupię. E, tylko właśnie nie wiem, nie wiem jak on jest zbudowany, czy on jest jakiś delikatny i jakie są figurki, więc... E, znaczy figurki w jakiej są jakości, czyli jakie mają twarze konkretnie, bo na, e, oczywiście na stronach internetowych to te figurki mogą wyglądać najwspaniale na świecie, a tak naprawdę jeśli je zamówicie, to mogą być naprawdę tragiczne. No więc to tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że Wam się podobało. Teraz już wiecie, jakie oczywiście, e, figurki, zestawy będą i jakie inne rzeczy będą w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wiecie oczywiście już, że będzie powrót do starych czasów. No i to tyle. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, a także o miłym komentarzu. I to tyle z mojej strony. Elo!